Rok 2011 Senat Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił rokiem świętego Maksymiliana. 17 lutego minie dokładnie 70. rocznica aresztowania świętego Maksymiliana Kolbego przez Gestapo i osadzenia go w więzieniu w Warszawie. Jak poinformował ojciec Roman Soczewka, franciszkanin, współorganizator rocznicowych obchodów, już w środę 16 lutego w Niepokalanowie o godzinie 17 odbędzie się procesja z relikwiami świętego Maksymiliana z celi zakonnej, z której był aresztowany, do bazyliki. Tam artyści scen warszawskiej odczytają też mękę świętego Maksymiliana, fragment sztuki napisanej przez Kazimierza Brauna.
Radio Niepokalanów 102,7 FM oraz 98,6 FM w Łodzi.
Błękitne granie.
Już za chwilę połączymy się z naszą bazyliką w Niepokalanowie, skąd będziemy transmitować mszę świętą. Przewodniczyć jej będzie ojciec Wiesław Koc, franciszkanin.
W roku kolbiańskim oczy wielu w Polsce zwrócone są na Niepokalanów. To w tym klasztorze właśnie święty Maksymilian przez lata przebywał, tutaj był przełożonym, ale przede wszystkim to on właśnie klasztor ten wymodlił i on go założył, a także własnymi rękami wraz z braćmi zbudował. Niepokalanów, miejsce Niepokalanej, staje się sercem roku kolbiańskiego i podobnie jak święty Maksymilian, człowiek szalenie wszechstronny, działający na różnych płaszczyznach, chcący zdobyć w ten sposób cały świat dla Niepokalanej, podobnie i dzisiejszy Niepokalanów w przeróżny sposób stara się szerzyć ideę świętego Maksymiliana.
Jesteśmy w Niepokalanowie. W Ogólnopolskim Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej Wszechpośredniczki Łask i Świętego Ojca Maksymiliana Marii Kolbego. Jesteśmy w roku kolbiańskim. Boże, Twe słowo uświęca wszystko, zlej swe błogosławieństwo na te relikwiarze i spraw. Niech każdy, kto z wdzięcznością będzie spoglądał na umieszczone w nich relikwie, zgodnie z Twoją wolą i Twoim prawem, otrzyma od Ciebie przez wezwanie świętego Ojca Maksymiliana zdrowie ciała i opiekę dla duszy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
W obchody, w przeżywanie roku kolbiańskiego aktywnie włącza się też Radio Niepokalanów. Przygotowaliśmy jako rozgłośnia katolicka w Niepokalanowie cykl audycji poświęconych świętemu Maksymilianowi nie tylko dla naszych słuchaczy, ale też dla słuchaczy innych rozgłośni w Polsce. Planujemy emisję książki o świętym Maksymilianie. Jest to książka Marii Kączkowskiej, Ojciec Kolbe. Prawa do emisji w tym roku udzielimy także wszystkim katolickim rozgłośniom w naszej ojczyźnie. Inną propozycją jest cykl audycji poświęconych historii Niepokalanowa jako audycje reportażowe dotyczące działalności świętego Maksymiliana od roku 27 aż do jego męczeńskiej śmierci.
Klasztor wydawnictwo Ojców Franciszkanów w Niepokalanowie, istniejący od 1927 roku, prowadzi szeroką działalność wydawniczą na terenie całej Polski i za granicą również kraju. W tym roku, szczególnym roku rocznicy 70. śmierci ojca Maksymiliana, wydawnictwo Ojców Franciszkanów przygotowało szeroką ofertę dla naszych czytelników. Oprócz artykułów o ojcu Maksymilianie ukazujących się w naszych pismach Rycerz Niepokalanej, Mały Rycerzyk, Informator Rycerstwa Niepokalanej, Rycerz Młodych, również wydajemy książki specjalnie poświęcone postaci ojca Maksymiliana. W tym roku kolbiańskim wyjdą takie pozycje jak opowieść o świętym ojcu Maksymilianie, ojca profesora Paulina Sotowskiego, Kolejna książka Źródła Wielkości, poświęcona rodzinie ojca Maksymiliana, czyli mamie, o mamie, o tacie, rodzeństwu, którą napisał ojciec profesor Benigny Dyczewski. Także z tej okazji rocznicy śmierci ojca Maksymiliana wydajemy specjalny album poświęcony postaci świętego pod tytułem Kolbe, życie i działalność. Oprócz tych książek, albumu, wydawnictwo również drukuje na potrzeby parafii franciszkańskich, parafii diecezjalnych obrazki z postacią ojca Maksymiliana, z modlitwą ku czci świętego, także plakaty, foldery, które informują o świętym ojcu Maksymilianie. Jak wiemy, również w ubiegłym roku, w październiku, Senat RP ogłosił rok 2011 rokiem świętego Maksymiliana Marii Kolbe. Z tej racji Franciszkanie i Senat przygotowują wystawę poświęconą tej postaci świętego ojca Maksymiliana, która ukaże się, będzie otwarta w czerwcu 2011 roku w parlamencie, w Sejmie i Senacie. Wystawę otworzy pan marszałek Borusewicz. Będzie to około 30 plansz wystawienniczych, które będą informowały o życiu, działalności ojca Maksymiliana w Polsce, jak i również za granicą, bo wiemy, że ojciec Maksymilian działał również prężnie za granicą kraju, stworzył Niepokalanów Japoński. To również chcemy przedstawić naszym tym, którzy przybędą na wystawę. Wystawa będzie taka nietypowa, bo chcemy przedstawić Maksymiliana jako osobę taką nieprzeciętną, osobę, która była o wielkim intelekcie. Chcemy przedstawić wszystkie wynalazki, które ojciec Maksymilian w swojej głowie projektował, przelewał na papier. Chcemy przedstawić go jako menadżera potężnego klasztoru, największego na świecie, którym zarządzał, w którym mieszkało ponad 700 braci tutaj w Niepokalanowie. Chcemy przedstawić go jako tego wielkiego człowieka, który potrafił ogarnąć potężny klasztor, człowieka, który stworzył pierwsze wydawnictwo katolickie i człowieka, który rozpoczął media poprzez falę eteru, tworząc Radio Niepokalanów. Te wszystkie dzieła, które podejmujemy w roku kolbiańskim, chcemy przedstawić jak największej rzeszy ludzi wiernych na terenie kraju i za granicą.
Cieszymy się bardzo i dziękujemy Bożej Opatrzności i Matce Bożej Niepokalanej za ten rok maksymilianowski. Jak spostrzegamy, żyjemy w bardzo trudnych czasach. Ludzie są uwikłani w zło, nie potrafią odróżnić dobra od zła. I zauważamy to, co nie było dotąd, jak bardzo rozpowszechnia się cudowny medalik, ten szczególny dar niebieskiej Pani, który tak bardzo rozpowszechniał święty ojciec Maksymilian Kolbe. Jak sam nazywał, jest to kulka Niepokalanej, która na dzisiejsze czasy naprawdę jest taką wielką obroną dla ludzi przed złem. Jest nazwany patronem trudnych czasów. I rzeczywiście, gdy oprowadzam pielgrzymów, gdy całują święty relikwiarz, w którym znajdują się włosy wzięte z jego misyjnej brody, widzę czasami łzy. Czasami niektórzy pielgrzymi przez dłuższy moment przytrzymują relikwiarz, coś szepczą. I jak gdyby sprawdzają się słowa, które święty powiedział za życia, że teraz pracuje tylko jedną dłonią, ale gdy będzie u Pani Niepokalanej, będzie pracował obydwoma rękami, wypraszając potrzebne łaski. I dlatego myślę, że w tych trudnych czasach, w tym roku niepokalanowskim, szczególnie zapraszamy wszystkich, którzy chcą przybliżyć się do Boga przez Matkę Niepokalaną, jak to czynił za życia święty Maksymilian Kolbe.
W klasztorze niepokalanowskim znajduje się ogromne archiwum, w którego zbiorach znaleźć można oryginały pism, listów świętego Maksymiliana, jego relikwie, zdjęcia, a także dawne numery pism drukowanych w Niepokalanowie. Jest tu także istna kopalnia wiedzy o życiu braci w klasztorze jeszcze przed wojną. Zgodnie ze słowami siostry Anny Marii, która od wielu lat pracuje w klasztornym archiwum, w tym roku, roku kolbiańskim, przybywa tutaj więcej osób, poszukując materiałów, czy to do prac naukowych, czy wystaw organizowanych także poza granicami Polski.
Od razu, jak tylko Niepokalanów powstał w 27 roku, to już jego było właśnie tą ideą, początkiem wydawnictwo. Rycerz Niepokalanej. To już był mały rycerzyk, informator. W końcu mały dziennik powstał, wprawdzie krótko, tuż przed wojną, 3 lata zaledwie, w 35 do 9 wybuch wojny, no prawie 4, no 5, 6, no 5 lat, tak.
I to jego było wszystkim. On był zafascynowany tym wydawnictwem, środkami tego przekazu, jak tu już ojciec wspomniał, radio, telewizja, wszystko, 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 bo to środki ówczesne były naprawdę. A no teraz to jest wiecie, co się dzieje, jak się dzieje, jak rozwinięta jest, prawda, technika i wydawnictwo. A przedtem to były pierwsze początki. I chodzi o nas, ale w ogóle nawet w państwie. To było <laughs> współczesnej, prawda, techniki, tak, zdobyczy technicznych, no to przecież to jest szalony skok do przodu, no ale tak być musi, bo rozwija się wszystko.